Jest to dla nas wielki dar, akurat właśnie to nam było potrzebne. Chcieliśmy dwa już dosyć leciwe koncentratory tlenu wymienić na nowe, tak więc jak najbardziej nam się przydadzą, będą bardzo potrzebne i na pewno będą też w ciągłym użyciu.
Doceniamy ten trud.
Cieszymy się, że tutaj jesteście. Chcemy troszeczkę z wami także być. Wiem, że kilka osób od nas jeszcze z wami kawałek pojedzie.
Bardzo się cieszymy, że jesteście. Trzymajcie na was kciuki. Cały Koszalin o was wie. Może tyle ludzi z wami aż nie przyjechało, chociaż ci co mogli, bo jest szczególny okres, wakacje, wolontariusze wyjeżdżają, ludzie mają urlopy, ale medialnie to rozgłosiliśmy, dużo mailów dostaliśmy w waszej sprawie. Cieszymy się strasznie, poznaliśmy tą waszą historię i strasznie się cieszymy, że jesteście taką grupą, bo w tym samym czasie jedzie mała grupa z Fundacji Gdańskiej, która znowu jakby rekomenduje i upowszechnia jakby ideę pomocy dzieciom osieroconym. Także cieszymy się, że te wszystkie akcje, te zbiórki, te dobre serca w taki rzeczywisty, zupełnie inny sposób teraz przemawiają, nie tylko jakimiś datkami, ale konkretnym wysiłkiem, potem i tak dalej, nie? Dlatego strasznie się cieszymy, trzymamy za was kciuki, będziemy dalej was obserwować, liczymy na dalszą współpracę z wami. Już sobie nie wyobrażamy bez was, widzimy was i mamy wrażenie, jakbyśmy was znali po prostu, nie? Także strasznie się cieszymy.